Siemanko, ja jestem Oskar, wraz ze mną jest Kacper i Dominik. W dzisiejszym odcinku będziemy odpowiadali na pytania zadane od widzów. Zachęcam jeszcze do wbicia na naszego Instagrama official BSQUAD i odwiedzenia grupy na Facebooku BSQUAD. Jakie są wasze zainteresowania poza nagrywaniem na YouTubie? <laughs>
Granie w piłkę.
Granie w gry.
Tylko?
No.
Yy, nie, czekaj. Moje zainteresowanie to granie w piłkę nożną i, i muzyka.
Ja już mówię, że granie w piłkę.
Co mówiłeś? Tylko?
No.
Czy jeżeli wasze filmy nie będą się cieszyć dużą popularnością, będziecie da- nagrywać dalej na YouTube'a?
Tak, pewnie.
Mi się wydaje, że raczej tak, ale nie jestem w stu procentach pewny.
Raczej tak.
Tak samo.
<laughs> Czy jeśli wasz kanał wybije się do pewnego stopnia, będziecie organizować spotkania z widzami? No mi się wydaje, że tak, ale będziemy musieli ich najpierw poznać. No i no co, no, chyba to tyle.
No.
No Dominik, jak myślisz?
No. No, jeśli się wybije i widzowie będą tego chcieli, to tak.
Czy jeśli kogo, kogo nie znacie, chciałby wystąpić w naszym odcinku, to zaprosilibyście go?
Trzeba go najpierw e, zapoznać.
No wiem, przed chwilą to pytanie czytałem.
Serio?
<laughs> Tak. Czemu na waszym kanale pojawia się tak rzadko film? No, no bo na samym początku były problemy z, z członkami. No i wiecie, no. <laughs> Jak sądzisz, Dominik?
No.
No.
<laughs> No to długie to pytanie. Jakie macie kolejne pomysły na materiały? No, mi, mi się wydaje, że to będą różne typu challenge, różne...
Wyzwanie.
No,
Challenge, wyzwania.
<laughs> to samo, wiesz o tym.
Że
No, czy wolelibyście y, poszerzyć swój skład, czy zostać przy takim, jakim jest?
chyba przy takim.
No, jeżeli ktoś by odeszedł, niestety, no to poszerzyć, ale tak to to raczej nie.
To poszerzyć.
Ile zarobiliśmy pieniędzy z pierwszego filmu?
Nie, nic, zero.
<laughs> No to, to, to jest tajemnica spowiedzi, tego akurat nie powiem. Gdzie można się z wami skontaktować? Ze mną można się skontaktować na Instagramie, link w opisie, z nimi też. No na Instagramie naszym oficjalnym oraz grupie na Facebooku. No to tyle. Nie zapomnijcie również wbić na naszego oficjalnego Instagrama Official BSQUAD jeden, grupę na Facebooku o nazwie BSQUAD. Zachęcam też do zasubskrybowania mojego kanału oraz zostawienia łapki w górę.